Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w porannej motywacji, w której to zdradzę Wam mój najnowszy trik na utrzymanie motywacji do zaczynania dnia z chęcią do nauki. Muszę te włosy rozpuścić, bo to po prostu naprawdę nie skupię się, słuchajcie, na przekazie, jak ja zobaczę, jak ja widzę, co ja mam na głowie. Więc tak, ten sposób znał i stosował Hemingway, dzięki czemu zawsze miał wenę i motywację do tego, żeby pisać, więc zobaczymy, w jaki sposób można byłoby to zastosować w nauce języka angielskiego. Zastosowałam w pracy wczoraj i powiem Wam szczerze, że sprawdziło się bombowo. Już się nie mogę doczekać, aż usiądę i zrobię to, co sobie zamyśliłam. <clears throat> Wczoraj już poniekąd to zastosowałam, ale nie wiem, czy się zorientowaliście. Przypuszczam, że nie. Więc z chęcią Wam zdradzę, jaki to jest trik na niegasnącą motywację do nauki języka angielskiego oraz do innych działań, które wymagają pewnej ciągłości. Jeżeli chodzi o ćwiczenia, to nie wiem, czy to na przykład by się do końca sprawdziło, ale w nauce języka angielskiego, w pisaniu, w jakichś takich zadaniach, które wymagają pracy przez dłuższy okres czasu, takiej ciągłości od do, to to będzie idealo. Nie będzie to oparte, słuchajcie, na żadnych teoriach, jest to super trik praktyczny, się nazywa, opowiem Wam o nim. Jak ja widzę po prostu wasze dziubasy, to już mi się twarz uśmiecha. Więc dobrze, że jesteście. Wy przywitujcie się tutaj. Muszę sobie bliżej, bo wiecie, żebym dobrze widziała, kto tutaj się ze mną przywituje. Martynka, dzień dobry. W Szkocji zimno, -3 słoneczko. Znowu muszę tutaj przekręcić. U nas 4 stopnie, wyobraźcie sobie. Pochmurnie, leje jak z cebra od wczoraj, ale jakoś tak czasami jest okej, jak tak poleje. Iza, dzień dobry. Jarek, miło ci widzieć. Dzień dobry. Dzień dobry. Co tam u ciebie? Andrzej, w Płocku mgła i 3 stopnie. Michał, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Widzę, że już tutaj mi ktoś wychwala, za chwilę będzie jechać po mnie. Jakaś taka prawidłowość jest, że jak nie hejter, to jakiś wielbiciel wspaniały. Reading pogodny, ale -2. To musi być bardzo chłodno, bo w Wielkiej Brytanii jak jest zimno, to jest bardzo zimno. Ze względu na wysoką wilgotność powietrza, nie? Słuchajcie, czy wy wiedzieliście o tym, że Hemingway miał taki sposób ciekawy na pisanie, który opierał się, wiecie na czym?
Na niedokończeniu roboty. Nie wiem jak u Was, ale u mnie w domu to była taka ważna część etyki pracy, że należy skończyć to, co się zaczęło. Mi doskonale wychodzi niedokończanie spraw, z tego względu, że jestem takim, ja się idealnie nadaję do motywowania, inspirowania ludzi, do rozpoczynania różnych projektów, wymyślania ich. Jestem strasznie kreatywna, ale żeby dokończyć sprawy, to zazwyczaj największa trudność dla mnie. Także mam świadomość tego i jakieś różne sposoby wymyśliwuję, żeby faktycznie dokończyć to, co zostało zaczęte i daje mi to taką, wiecie, olbrzymią przyjemność, żeby zakończyć pewne jakieś rozpoczęte projekty. I nasz mózg, słuchajcie, jest do tego jak najbardziej uwarunkowany, z tego względu, że my lepiej zapamiętujemy te rzeczy, które są jeszcze niedokończone. To się nazywa, to jest efekt Zeigarnik. Zeigarnik. I właśnie, jak to wykorzystać na naszą korzyść? Jak wykorzystać na własną korzyść? Po prostu, no, tak jak Hemingway to robił. Czy wy wiecie, że Hemingway był takim spryciarzem, że on każdy dzień pracy kończył czym? Niedokończonym zdaniem. Każdego dnia Hemingway rozpoczynał jakiś nowy paragraf nowym zdaniem, które urywał w pół słowa. I tak to odkładał. I szedł robić to, co Hemingway robił. Tam, nie wiem, balować, cieszyć się życiem, spotykać się z ludźmi. I następnego dnia rano, kiedy otwierał oczy, to pierwsze, co mu się przypominało, to ten niedokończony paragraf, to niedokończone zdanie. I zastanowiło mnie to, myślę sobie, spróbuję. I pochwalę się, co dla was wczoraj zrobiłam. Otóż wyszło na konwersacjach, że jest problem z wymową dźwięku jak nurse, word. Co ciekawe, też miałam taką rozmowę wczoraj z kimś, kto powiedział, że ten dźwięk jest straszliwie ważny, ponieważ jeżeli chcesz powiedzieć słowo i powiesz word, to ward to jest oddział szpitalny, a word to jest słowo, więc ten dźwięk straszliwie ważny. No więc wyobraźcie sobie, że zrobiłam dla was 8 lekcji nowego kursu. Jednym cugiem. Jak przysiadłam nad tym, tak zrobiłam, rozpisałam zawartość kursu, nagrałam wideo, nagrałam audio, powrzucałam audio i wideo już na serwery i teraz tylko już stworzyłam nowy kurs i teraz potrzebuję, już nawet lekcje stworzyłam i teraz potrzebuję tylko to powpisywać, słuchajcie, do te linki do platformy, poutwarzać topiki i będziecie mieć w klubie All Inclusive najnowszy kurs. Dostajecie go za free. Ci, którzy nie są w klubie, będą mogli albo dołączyć do klubu i korzystać też z poprawy, bo też będzie możliwość nagrania siebie, żeby dostać feedback ode mnie na temat waszej wymowy, czy to dobrze robicie, czy niedobrze. Słuchajcie, ćwiczeń, wszystkiego w ogóle, ćwiczeń, porównań z takim dźwiękiem, z takim dźwiękiem, tak, żebyście naprawdę już mieli taką wymowę igła. I strasznie mi zależało wczoraj na tym, żeby to dokończyć i żebym mogła obwieścić całemu światu, że oto stworzyłam taki kurs i że pierwsza lekcja jest już gotowa. Składająca się z 8 takich lekcji 3 do 5 minut. Tak się staram mega, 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 mega krótko to trzymać, wiecie, żeby to były takie szoty szybkie, nie? Żeby można było, żeby to nie były takie tasiemce, co się człowiek umęczy z nimi, tylko takie krótkie lekcje, takie, żeby każdy zabiegany człowiek mógł sobie gdzieś tam z tym posiedzieć. I sprawdzałam to wszystko i okazało się, że oczywiście popełniłam błąd, który mi się zdarza. A mianowicie przy omawianiu tam jakichś przykładów udostępniłam nie ten ekran, co trzeba, bo ja mam dwa ekrany, działam na dwóch, nie? Więc będę miała do nagrania filmik. Jeszcze raz, jeden z nich. No i wstęp będę chciała nagrać jeszcze raz, bo chciałabym, żeby każdy wstęp, każdy pierwszy filmik pokazywał Wam, dlaczego to jest strasznie ważne, żeby ten dźwięk opanować. Żeby dawać Wam motywację już w ogóle na całość, nie? No i co? No i chcę skończyć to, żebym mogła mieć już skończone i poczuć tą radość, że tutaj proszę bardzo, ludzie, mam dla Was coś fajnego. Ale pamiętając o tym efekcie Zeigarnik, postanowiłam, że nie dokończę tego, że zostawię to rozgrzebane. Powiem Wam, że wraca to do mnie wielokrotnie w ciągu dnia, że jeszcze muszę dokończyć ten kurs. Jeszcze muszę dokończyć ten kurs. Ja miałam taki problem bardzo często przez ostatnie tygodnie, że ja nie wiedziałam w sumie, co ja mam, za co ja mam się zabrać, w co ja mam ręce w ogóle włożyć. A dzisiaj ja wiem dokładnie, co ja zrobię, bo mam cały czas taki niedosyt, cały czas brakuje mi tego takiego, żeby skończyć to, co zostało rozpoczęte.
W jaki sposób można to stosować w nauce języka angielskiego? Słuchajcie, wykorzystajcie to, przetestujcie i zobaczcie, jak wam się to sprawdzi, bo ja myślę, że to jest naprawdę świetne. Nie wyobrażam sobie, żebym mogła teraz iść się spotkać z kimś, zabrać się sprzątanie domu. Już mnie nie obchodzi dosłownie, czy mi się podłoga klei, ja potrzebuję skończyć ten kurs. Kluczowe będzie, żeby ucinać te nasze zadania w takim mądrym momencie, żeby to nie zostawić takiego totalnego rozwalenia, że w sumie powrót do tego będzie nieprzyjemny, tylko żeby zostawić to w takim miejscu 80% ukończenia. Czyli 20% już tak jakby rozpoczęcia na następny dzień de facto, nie? Bo ja już wiem dokładnie, co zrobię. Nie będzie wymagało wielkiej energii ode mnie, żeby dokończyć to dzisiaj. Zajmie mi to, przypuszczam, za jakąś godzinę. <clears throat> Więc ja na pewno wiem, że to skończę dzisiaj. Co więcej, wezmę kolejny dźwięk na tapetę i znowu rozpocznę to tak, żeby na poniedziałek już na mnie czekało. Więc jakby to miało wyglądać w nauce języka angielskiego? Na przykład, jeżeli masz lekcję 15-minutową do przerobienia, to sobie ją, zależy ile masz czasu, nie? To sobie ją przerabiasz na przykład w 2/3. Także już masz zrozumienie tematu, jest to gdzieś tam w głowie poukładane, ale jeszcze niedokończone. Możesz na przykład przerobić lekcję 15-minutową i napisać, powiedzmy, że codziennie wypisujesz sobie 10 przykładów, wypisz sobie 8 i zostaw 2 niewypisane. Jeżeli będziesz działać z tym nowym kursem z wymowy, to tamte lekcje są bardzo krótkie. Każda jest 5 minut, nawet mniej. Więc to jest tak, lekcja, wytłumaczone jak tam trzeba, jak tam ułożyć, co tam w buzi i tu już jest koniec lekcji. I zawsze mówię, a w kolejnej lekcji dowiesz się na przykład, jakie są triki na to, żeby poprawnie wymówić ten dźwięk. I na przykład tutaj kończysz, czyli wiesz, że czeka na ciebie kolejna lekcja i zadajesz sobie pytanie, no ale jaki jest ten trik, żeby to poprawnie wypowiedzieć, bo są dwa takie fajne triki, nie? Albo możesz zrobić tak, że przerabiasz sobie lekcję i odsłuchujesz sobie tylko 30 sekund z kolejnej. I nie pozwalasz sobie dokończyć, czyli ty wiesz, o czym będzie ta lekcja kolejna, ale nie masz jeszcze tej wiedzy, jest ten brak. Słuchajcie, czy to się sprawdza? Sprawdza się to, ponieważ są całe strategie marketingowe, które właśnie na tym się opierają. Na przykład jest taki gościu, który nazywa się André Chaperon i on jest mistrzem marketingu mailowego i on stosuje technikę Open Loops. I jak na przykład mam takie maile, gdzie powiedzmy otwieralność maila jest 13%, czyli 13% osób, do których ja wyślę, otworzy w ogóle tego maila, już nie powiem, że przeczytam, to tak jak stosowałam technikę Open Loops, to tam otwieralność była 70%. Zaangażowanie niesamowite, jeszcze ludzie odpowiadali.
I mówili, że czyta się to jak nowelę, jak, wiecie, jak opowiadanie, nie? Dlatego, że teoria open loops zakłada, że w jednej wiadomości mailowej otwierasz jakiś wątek, ale go nie dokończysz. I zostawiasz lukę. Zostawiasz jakieś pytanie, na które nie ma odpowiedzi. I to może być zrobione świadomie, albo może być nieświadomie, zrobione tak jakby podświadomie gdzieś tam. Czyli na przykład zrobiłam to kiedyś na szkoleniu. Słuchajcie, na żywo występowałam w Bristolu, prowadziłam szkolenie Kobieto, masz w sobie moc. Znaczy tam to była seria szkoleń, ja prowadziłam jedno z nich. I żeby utrzymać uwagę, a wiedziałam, że będę miała z tym trudność, dlatego że ja występowałam chyba piąta i zaraz przed samą przerwą obiadową. Czyli wszyscy głodni, wszyscy już zanudzeni na śmierć, niektórymi wykładami, które były strasznie nudne. Z szacunkiem do wszystkich osób, które przygotowali i wiecie, serce całe w to swoje włożyli, no ale wiecie, jak trzeba siedzieć na tyłku przez tyle godzin, no to można się, słuchajcie, zapłakać. I u mnie było tak, że zrobiłam sobie taką strukturę tego wystąpienia, że mówiłam, że to było jak z sukcesem zarządzać domem i biznesem, to tak było. I na przykład mówiłam, że zdradzę wam dzisiaj 3 sekrety, jak z sukcesem zarządzać domem i biznesem. Tylko chciałabym, żebyście mieli świadomość, że w tym wszystkim najważniejszy jest numer 1. Ale o tym za chwilę. No i jadę z tym pierwszym sekretem i potem na koniec mówię, i to, wiecie, i to jest, widzicie już, jakie to jest bardzo ważne, nie? Ten sekret. Jednocześnie nie ma on najmniejszego sensu, jeżeli zapomnimy o numerze 1. Wracając do sekretu numer 2, nie? I ludzie mieli cały czas otwarty ten w głowie to pytanie, ale co? No co jest tym numerem 1? Co nim jest, nie? Więc po prostu słuchajcie, można otwierać takie jeden w jednym miejscu, można łączyć takie te loopy, kilka takich loopów robić, tak żeby ludzi nie zamęczyć też, nie? Oczywiście numerem 1 jesteś ty. Jesteś ty. Jeżeli o siebie nie zadbasz, to za żadne zarządzanie z sukcesem, domem i biznesem ci nic nie da, bo najważniejsza jesteś ty, więc trzeba umieć o siebie zadbać. Więc to słuchajcie, to taki otwarty loop. To się stosuje w przemówieniach, w wystąpieniach, w marketingu i to się sprawdza. Nigdy nie przyszło mi do głowy, żeby zastosować to w utrzymaniu motywacji w mojej pracy. Zastosowałam, słuchajcie, raz, jestem zaskoczona, jaką ja mam w tym momencie zadaniowość i takie tunelowe myślenie, że ja mam, już wiem, co będę dzisiaj robić, wiem, co chcę zrobić, wiem w ogóle, do czego siadam, Po prostu bez żadnych tam jakichś wątpliwości. Więc Was zachęcam do tego, jeżeli jedno takie miejsce, w którym wydaje mi się, że to się nie sprawdzi, to jest na siłowni, bo nie mogę zrobić, wiecie, treningu w 80%, a nie wiem, zrobić rozgrzewkę, wycisk, a takie cooling down to zrobię jutro rano, jak przyjdę, nie? To tak się nie sprawdzi. Więc to są te wszystkie miejsca, gdzie wymagana jest jakaś ciągłość, nie? Gdzie jest wątek, można rozpocząć jakiś wątek i go zostawić, nie? Z tym Was zostawiam. Przetestujcie, jestem ciekawa, jak Wam się to wszystko poukłada. Dam Wam znać, jak już dokończę to moje zadanie i będzie gotowa pierwsza lekcja. Myślę, ja już o kursie z wymowy myślałam, jak dawno. Mam taką potrzebę go zrobić. Ja jestem świrem angielskiej wymowy, to jest moja pasja absolutna. I wiem, że potrafię to zrobić dobrze, wiem, że potrafię dobrze nauczyć, dobrze wytłumaczyć. To jest coś, w czym ja czuję się pewnie i czym chcę się dzielić. Wiem, jak bardzo to jest ważne, więc będę starała się to zrobić. Nie wiem, na ile uda mi się utrzymać, słuchajcie, motywację do zrobienia tego, bo dźwięków takich, których my w języku polskim nie mamy, a które są w języku angielskim, jest co najmniej 25, jeżeli nie więcej. Tutaj mówię, jeżeli nie więcej, bo też zależy, czy wliczamy dyftongi, tryftongi i jakieś wariacje lokalne, nie? Do tego mowa ciągła, do tego elision, czyli wykluczanie pewnych dźwięków, intonacja, nie wiem, czy mi pary starczy na to wszystko, ale zacznę to wszystko robić sobie po kolei. Właśnie tak będę zaczynać i nie kończyć. Ciekawe, co to przyniesie. Na pewno jeżeli będę widziała wasze zaangażowanie i że będę widziała, że wam to służy, to na pewno to będzie mi łatwiej skończyć. Więc jeżeli uważacie, że to jest dobre, to pójdźcie, przetestujcie, jak już to będzie gotowe i dajcie znać, jak wam się podoba, dobra? I czy chcecie więcej, czy robimy od początku wszystkie dźwięki, czy ucinamy to i zostawiamy to na tym jednym dźwięku, który jest jakoś tak wyjątkowo problematyczny na tym etapie waszej nauki języka angielskiego. Moje anioły, życzę Ci, aby dzisiejszy dzień stał się najcudowniejszym dniem Twojego życia, bo tylko Ty jesteś w stanie go takim uczynić przez to, jakie działania podejmujesz, przez to, na czym się skupiasz oraz przez to, na ile potrafisz zostawić sprawy niedokończone w mądry sposób, tak, żeby mieć konkretny punkt startowy na następny raz. Wyściskuję Was w tym miejscu, w którym jesteście, swojego dnia, swojego życia dzisiaj. Widzę, że ktoś tutaj mi bardzo usilnie serducha wysyła, ale jest to, ja widzę jednego lajka, więc to musi być jedna osoba, która to robi. Dzięki wielkie Tobie, kimkolwiek jesteś. Miło to widzieć.
Miłego i spokojnego dnia oraz weekendu Wam również. Martynka, wyściskuję Iza. A to Martynka. Martynka, dziękuję za wszystkie Twoje serducha, które mi codziennie wysyłasz. Ja to widzę już któryś dzień i naprawdę, no naprawdę. Przychodzę, ugaduję się. Jedna Martynka mi serca wysyła i to jest dla mnie fajne, bo to jest interakcja, która pokazuje, że warto. Pamiętajcie, że w poniedziałek widzimy się na nowym kanale. Żebym ja nie musiała do siebie gadać, wiecie, do ściany. To macie linka tam w opisie. No. Jezus, nareszcie jest jakiś hejter. Abrakadabra, dziękuję Ci, że jesteś, bo właśnie zawsze musi być dla równowagi. Już dzisiaj ktoś mi tutaj komplementy prawił niesłychane od samego rana, więc jesteś i Ty. Dziękuję Ci bardzo mocno za wprowadzenie tego elementu równowagi do mojego życia. Moje anioły. Moje aniołeczki. Cudownego poranka, cudownego dnia i cudownego życia. Widzimy się w poniedziałek. Już nie w tym samym miejscu, w nowym miejscu, ale o tej samej porze. Buziaczki, pa pa!